Opryskiwacz to w gospodarstwie rolnym, w większości gospodarstw rolnych, urządzenie, przez które w trakcie sezonu przepływają największe pieniądze. Musi więc ono działać bez zarzutu. Kiedy rolnik nabywa nową maszynę, ma ona gwarancję na pięć lat, potem co trzy lata musi przechodzić regularnie kolejne kontrole. Jesteśmy właśnie w Spółdzielni Kółek Rolniczych w Golinie i rozmawiamy z panem prezesem Pawłem Patoką, który tutaj nadzoruje kontrolę opryskiwaczy. Macie tutaj u siebie również stację kontroli opryskiwaczy. Jak to przebiega i jak ten proces po kolei tutaj jest przeprowadzany u was?
Stację kontroli opryskiwaczy posiadamy już od roku dwa tysiące pierwszego. Wybudowaliśmy nowy budynek i od tego roku sprawdzamy, a testujemy opryskiwacze na stole elektronicznym rowkowym marki Hardi. Posiadamy również zestaw przepływomierzy firmy Kempa i badamy opryskiwacze bezpośrednio w gospodarstwach u rolników. Samo badanie prze-, przebiega w sposób następujący, że rolnik przyjeżdża z trzy czwarte zbiornika wody, podjeżdża na stację kontroli i wtedy odpowiednie elementy są badane, czyli zaczynamy od manometru, sprawdzamy manometr na prasie wzor-, wzorcowej, którą tutaj mamy. Jeżeli jest sprawny, zakładamy, następnie sprawdzamy pompę opryskiwacza, czy ma ciśnienie, czy jest olej w pompie, stan techniczny. Później sprawdzamy, y, zawory, y, rozdzielacz, y, i następnie zbiornik, mieszadło i ogólny stan techniczny całego opryskiwacza. Po tym włączamy, włączamy opryskiwacz, puszczamy ciśnienie, uruchamiamy stół i ten stół sobie przyjeżdż-, przejeżdża pod belką opryskiwacza i, i dokonuje się pomiar cieczy.
Ile trwa mniej więcej takie badanie?
Takie badanie mniej więcej trwa dziesięć do piętnastu minut, w zależności od szerokości opryskiwacza. Po tym badaniu następuje sczytanie całego wyniku badania na dysk i z tym dyskiem podchodzimy do biura i odczytujemy cały wymiar elektronicznie, pokazuje się wykres na ekranie komputera. I jeżeli ten współczynnik zgodnie z zaleceniami jest, y, mieści się w tolerancji do dziesięciu procent, taki opryskiwacz przechodzi tą atestację, czyli to badanie, piszemy protokół, wydajemy znak kontrolny i rolnik ma trzy lata do następnego badania.
Jak jest przekroczone to dziesięć procent, to rozumiem, że wtedy opryskiwacz nie dostaje tej kontrolki?
Jeżeli jest przekroczony, podchodzimy, badamy, jaka była przyczyna, bo to generalnie na tym wykresie widać, czy dysze leją, wymieniamy dysze, czy sprawdzamy jeszcze dodatkowo ciśnienie, regulujemy zawór i jest powtórne badanie, przejazd na stole.
Ile takich kontroli opryskiwaczy w, w ciągu jednego roku jesteście w stanie zrobić?
No my byśmy mogli robić i, i pięćset, ale tak to praktycznie robimy w zależności od roku od stu osiemdziesięciu do trzystu.
Ile kosztuje takie badanie?
Badanie opryskiwacza do dwunastu metrów kosztuje sto trzydzieści złotych, a powyżej sto sześćdziesiąt złotych.
Często zdarzają się jakieś tutaj problemy z opryskiwaczami, czy raczej większość jest, jest w porządku i możecie przykleić tą kontrolkę?
Większość opryskiwaczy jest już przygotowana, sprawna technicznie, nie naprawiamy zbyt często lub zda-, jeśli się zdarzają, to naprawiamy u siebie lub rolnik zakupuje w naszym sklepie części i dokonuje naprawy sam w domu i podjeżdża drugi raz.
A jeśli są problemy, to z czego one najczęściej wynikają?
No one najczęściej wynikają z pompy, brak, brak odpowiedniego ciśnienia, no i przede wszystkim dysze. Dysze, bo niektórzy mają różne dysze, dysze są wiadomo i porcelanowe, z wkładką porcelanową, ceramiczną i, i zwykłe, także od dysz bardzo dużo też zależy.
Mam jeszcze takie pytanie, czy w ostatnim czasie zwiększyła się świadomość rolników, jeśli chodzi o właśnie o użytkowanie środków ochrony roślin, o użytkowanie opryskiwaczy?
Zwiększyła się świadomość, zdarzają się rolnicy, którzy nawet nie potrzebują jeszcze wymaganego przeglądu, a podjeżdżają kontrolnie sobie takie badanie zrobić.
Jakie większe zainteresowanie jest tym, żeby przyjeżdżać do rolnika, czy właśnie tutaj rolnicy przyjeżdżają do stacji?
Większe zainteresowanie jest, żeby podjeżdżać do rolnika, do gospodarstwa. Umawiamy takie badania, mniej więcej sobie dzielimy na rejony czy na wsie. Zbieramy od pięciu tam do ośmiu rolników i w danym miejscowości, czy tam bardzo blisko miejscowości podjeżdżamy i w danym dniu wykonujemy, ale większe zainteresowanie jest badaniem w gospodarstwie.
Wtedy ono się różni trochę tutaj od tego, nie jest to badane na stole, tylko mówił pan, że jest to badane przepływomierzem, tak?
Badanie się różni, nie badane na stole, posiadamy zestawy, to co mówiłem, przepływomierzy. Są to takie menzurki zakładane na każdy słupek i, i tam jest skala na tych menzurkach, przelicza się później to badanie i też musi się wmieścić tej tolerancji, o której mówiłem, i wtedy, i wtedy to badanie jest, jest adekwatne.